Witam Państwa bardzo serdecznie w Centrum Kultury i Turystyki w Wieliczce. Witam na takim spotkaniu inauguracyjnym, bo będzie to pierwsze, to jest już pierwsze spotkanie z cyklu takiego literacko-reportażowego, który planowany jest przez to szacowne miejsce. Co kwartał będzie zapraszana jakaś bardzo ciekawa osoba, która ma coś ciekawego do powiedzenia. No i już teraz Państwa zapraszam na kolejne spotkanie. A dzisiaj naszym gościem będzie ten oto pan, którego wszyscy znacie, skoro wszyscy przyszliście, szanowni Państwo. Brawo! Państwo chcecie, żebym przedstawił sylwetkę?
Nie.
Tak, pani chce? Dobrze, dobrze. Są. To jest autor, część tych publikacji jest albo jego, albo pod jego redakcją. Gdyby ułożyć te książki, na przykład tę książkę i wszystkie tłumaczenia, to myślę, że zrobiłby się z tego taki stosik. Nagroda Europejska dla tej książki, między innymi także w finale Nike, Nagroda Czytelników Literackiej Nagrody Nike. Trzy lata temu nagrody Mediatory na przykład na Uniwersytecie Jagiellońskim za tekst do dużego formatu, Śliczny i posłuszny, tak się chyba ten tekst nazywał. I wiele innych nagród również za ten tekst. Jest pod jego redakcją ta największa, jaka do tej pory ukazała się w Polsce książka, czyli sto reportaży plus jeden plus pięćdziesiąt, czyli suplement. Taka cegła, przepraszam, że nie przywiozłem, ale tego trochę jest.
Trzy to trzy tomy.
<laughs> Trzy tomy. A tutaj jeszcze jedna książka, której autorem jest pan Mariusz, to jest chyba kolejne wydanie.
W dzieciństwie napisane.
<laughs> Tak jest. No i taki zbiór z dwudziestolecia również, a to jeszcze nie wszystko, bo jest jeszcze Laska Nebeska, to są oczywiście liczne publikacje przez wiele lat związane i nadal współpracujący z Gazetą Wyborczą, dużym formatem, Gazetą Świąteczną, przez kilka lat związany z telewizją, wykładowca, no i można by tak naprawdę jeszcze długo tych samych nagród, szanowni Państwo, najważniejszych tylko, jest tyle.
Ja jak pomyślę, to zasnąć nie mogę, bo w dziewięćdziesiątym trzecim roku e, napisałem taki reportaż pod tytułem Polska w ogłoszeniach albo z ogłoszeń, już nie pamiętam. I tam to chodziło o to, żeby pokazać, jak Polacy są, jak Polacy są przedsiębiorczy i zaradni, bo są, prawda? Zarób milion w minutę. Stargard, skrytka pocztowa. I ja sprawdzałem, co się kryje pod takimi ogłoszeniami. Albo yy, jestem po krachu finansowym, dla pieniędzy zrobię wszystko. Albo młody, atrakcyjny przyjmie pracę tokarza lub jako pan do towarzystwa. Sprzedając kamienie żółciowe zarobisz fortunę. No a państwo zostawiają w szpitalu kamienie żółciowe. Proszę państwa, reportaż jest najciekawszy, w ogóle reportaż jako gatunek i reporter jako zawód to najciekawsza praca na świecie, przynajmniej dla mnie, bo co chwilę człowiek jest czymś zaskakiwany. Ja tylko mam tę ym, taką ym, Cechę, a może wadę nawet, że ja nigdy się nie oburzam niestety. Mnie nic, kurczę blade, nie oburza. Nic po prostu, no nic. Tata mój nie może się pogodzić z tym, że Warszawa jest taka, jaka jest i wszystkich przykraja do swojej miarki. To znaczy zachowuje się tak jak w małym mieście. Idzie na przystanek autobusowy, sobie chodzi po przystankach, na przykład jeździ autobusami bez celu, bo ma czas. Idzie na przystanek autobusowy i częstuje wszystkich cukierkami. Tak jakby to w ten sposób ludzi robił. Mówi, dzień dobry, Jerzy Szczygieł jestem, może pani cukiereczka. Nie chcą ludzie brać, bo myślą, że cukierek gwałtu, czy tam jakieś inne rzeczy. To jak ty odprężasz się? A on mówi, ja nie napinam się. Więc już sobie wchodzimy w te tematy i po pół godziny oni się orientują, że w ogóle ten gość nie, no nie pyta, no w ogóle to jest o czymś innym niż miało być. No.
I wtedy?
No to wtedy, wtedy jeszcze nie. Wtedy, wtedy ten pan domu mówi tak, panie Mariuszu, a ja taką nalewkę fajną od wiśniową, napije się pan? No i ja na to czekam, oczywiście. Oczywiście, że się napiję, bo ja się zawsze napiję. ósma trzydzieści rano, sprawa sądowa o jedenastej dopiero, ale już się łączą. Kamilo, jesteś pod, sąd, pod sądem rejonowym w Wieliczce. Powiedz, co się dzieje. A ona mówi, yy, oskarżony będzie przywieziony o godzinie jedenastej trzydzieści. Na razie pod sądem nikogo jeszcze nie ma, ale spodziewamy się, że... I po prostu nagle się robi, prawda, reportaż telewizyjny. W ogóle jakiś humbug, jeszcze nic się nie stało.
Ale oni mają dopiero ciężką pracę. Proszę sobie wyobrazić takich, którzy na przykład y, stoją na autostradzie A cztery na Zakopiance i od siódmej rano mówi, czy będzie korek, czy go nie będzie.
Małe męki. Tak, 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 tak. I to mnie przeraża, bo bym takiej pracy nie chciał. System ustawodawczy wymyślił przy podwiązywaniu pomidorów. Z punktu widzenia literackiego to jest bardzo dobre zdanie, w sensie, czy bardzo dobre, gadam o sobie, znaczy w sensie założe, założenia w, w literaturze, czy w sztuce, czy w, czy w estradzie, czy w teatrze, czy w filmie, co jest ważne? Jak się coś zderza, to jest przeciwieństwem, prawda? Wysokie z niskim. Flip i flap, flip i flap, prawda? Wysoka kobieta z niską, gruby z chudym, no wszelkie kontrasty, prawda? I tutaj mamy kontrast w jednym zdaniu, prawda? Coś wysokiego, czyli system ustawodawczy i te pomidory. To nie, bo chciałem taki dać przykładzik, jak na, na przykład na Polaków spojrzała jedna Czeszka, taki mój ulubiony kawałek, w pociągu spotkałem taką panią, już znajduję to. Jechałem na mszę z Benedyktem szesnastym. Znaczy nie z Benedyktem jechałem, <laughs> tylko no, mszę odprawiał Benedykt. Chodzi o to, o co? Że spojrzenie z zewnątrz, na przykład kiedyś spotkałem taką panią w pociągu do Brna, właśnie tam jak papież przyjechał, i zaczęliśmy sobie rozmawiać i ona mi zaczęła mówić y, różne rzeczy o Polakach. Ja to sobie zanotowałem.
Ja ją pytam. Nie jedzie pani przypadkiem na jutrzejszą mszę? Jadę. A pan to mi wygląda na duchowną osobę. No to ja tak zawsze mówię. A jestem osobą świecką. Wyjaśniam. Kobiecie to nie przeszkadza. Do Brna wiem wszystko, co chciałbym wiedzieć o jej parafii. I teraz mówi tak. Księży czeskich już nie ma. Wymarli. Są już prawie sami Polacy. Ci Polacy wszędzie wejdą. Tylko w rządzie ich jeszcze brakuje. Na przykład nasz ksiądz musiał już iść na emeryturę. Słabo chodził, słabo słyszał. Powołali do parafii Polaka z Polski. Polak to wiadomo, od razu handelek. Nie powiem, pieniądze się ich trzymają. Pan powie, skąd Polacy mają pieniądze? On przyjechał z jedną walizką, a natychmiast okna wymienił na nowe.
Ciekawi mnie, jak to się w ogóle zaczęło? Skąd ta iskra Boża do Czechów? Przypadek?
A do Czechów, a do Czechów.
Przypadek?
Myślałem, myślałem, że w ogóle pisanie...
Nie, no, do pisania to pewnie pan zaczął i, i tak to było.
Nie, to do Czechów to pisanie to ja pisałem kolegom wypracowania za pieniądze w szkole i wiedziałem, że na tym muszę zarabiać. To było to. I mówią tam Ścigiel, no nie, nie bardzo wiedzą, co z tym robić, więc ja tam używam nazwiska Stechlik. Czyli jak zamawiam taksówkę albo jedę do fryzjera, to Stechlik przez samo H. To znaczy Szczygieł jest po czesku, Stechlik. No i teraz tak, ja zamówiłem taksówkę i nagle słyszę takie zdanie. Počkejte, pane Stechliku, przystawimy pro was wóz. No to, to jest, to jest deser dla mózgu przecież, to jest deser dla mózgu, no.
Że pojedyncze rozmowy były bardzo szczere i bardzo miłe, a natomiast jak było już dwóch Czechów i my, już nie było o czym po prostu rozmawiać.
Są ostrożni, ale Haszek powiedział ustami Szwejka, ostrożność jest siostrą mądrości.
I
Więc zależy, jak na to spojrzeć. Dziękuję Państwu bardzo.
Mariusz Szczygieł.
Ale muszę Państwu powiedzieć, dziękuję ślicznie, że z tymi kwiatami to się rzadko zdarza, że dostaje facet, znaczy ja to jak że dostaję kwiaty, a bo tak się zakładają często organizatorzy, że facet to nie damy mu kwiatów. A właśnie ja bardzo lubię, właśnie lubię, jak są takie, no właśnie takie, takie męskie, nie? <laughs> A to jest jadalna, czy tylko taka... A, super.
Dzięki swojemu profesorowi historii właśnie w latach osiemdziesiątym roku to był
Dobrze. To dla męża będzie, tak? Dobrze, jak ma na imię? Dobrze.